Wysokość rombu o boku długości 6 i kącie ostrym 60 stopni jest równa. Wysokość czego? Wysokość rombu. Co to jest romb? No, często mówicie, romb to jest kopnięty kwadrat. Ok, czyli romb ma boki tej samej długości. Mało tego, jego przekątne przecinają się pod kątem prostym. To też warto pamiętać. Wysokość rombu o boku długości 6, czyli bok jest długości 6 i kącie ostrym 60 stopni. Gdzie jest ten kąt ostry? Tutaj mamy ten kąt ostry 60 stopni. Jest równa. Jeszcze raz, co jest równe? Wysokość rombu. Czyli my szukamy wysokości tego rombu. Musimy znaleźć wartość h przy tych danych. Dobra, spokojnie patrzę na rysunek. Ten bok tutaj jest równy 6. Tutaj też jest 6. Ja mam tak naprawdę pewien trójkąt prostokątny, w którym właściwie mam kąt i jeden z boków. Jest to trójkąt specjalny 30, 60, 90 i wystarczy tylko, że będę pamiętał jego własności, jak to było. A, 2a przeciwprostokątna i dłuższa przyprostokątna a pierwiastków z 3. Skoro tutaj jest 6, to tutaj musi być 3, a tutaj 3 pierwiastki z 3. Ile wynosi wysokość? 3 pierwiastki z 3. Odpowiedź A. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.